Z duchem.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Nie każdy, który mi mówi Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebieskiego, lecz ten, kto spełnia wolę mojego Ojca, który jest w niebie. Wielu powie mi w owym dniu: Panie, Panie, czy nie prorokowaliśmy mocą Twego imienia i nie wyrzucaliśmy złych duchów mocą Twego imienia i nie czyniliśmy wiele cudów mocą Twego imienia? Wtedy im oświadczę: nigdy was nie znałem. Odejdźcie ode mnie, wy, którzy dopuszczacie się nieprawości. Każdego więc, kto tych słów moich słucha i wypełnia je, można porównać z człowiekiem roztropnym, który dom swój zbudował na skale. Spadł deszcz, wezbrały potoki, zerwały się wichry i uderzyły w ten dom. On jednak nie runął, bo na skale był utwierdzony. Każdego zaś, kto tych słów moich słucha, a nie wypełnia ich, można porównać z człowiekiem nierozsądnym, który dom swój zbudował na piasku. Spadł deszcz, wezbrały potoki, zerwały się wichry i rzuciły się na ten dom i runął, a upadek jego był wielki. Gdy Jezus dokończył tych mów, tłumy zdumiewały się Jego nauką, uczył ich bowiem jak ten, który ma władzę, a nie jak ich uczeni w piśmie. Oto słowo Pańskie. Niech słowa świętej Ewangelii zgładzą nasze grzechy. Bracia i siostry, w tych dwóch czytaniach mamy taką prawdę o życiu, o życiu każdego człowieka. Prawdę o życiu, którą Bóg wyświetla, ujawnia, objawia. On nam pokazuje, jak to jest z naszym życiem, bo nawet sami nie jesteśmy w stanie zobaczyć całej prawdy i właściwie ocenić to, co się dzieje. Oto Jezus mówi przypowieść o dwóch domach zbudowanych na dwóch fundamentach. Dom to życie, moje i twoje. To, co zbudowałeś, zbudowałaś. To czym się budujesz i kim się budujesz, na czym budujesz.
Widzimy z przypowieści, że burze trafiają na wszystkie domy. Że w tym istnieniu, w tym bytowaniu na tej planecie nie ma takiej możliwości, żeby na kogoś nie przyszedł taki moment burzliwy, który sprawdzi, czy właściwy jest fundament, na którym budujemy. Bo nie okazałość gmachu, tylko to, co niewidzialne, fundament, on zwykle jest niewidoczny, wkopany głęboko w ziemię, decyduje o tym, czy przetrwamy. Ale na wszystkich przyjdą burze i na wszystkich przychodzą. Widzieliśmy jako ilustrację starotestamentalną, <clears throat> wcale nie legendarną, historyczną, jak to przyszła taka burza dziejowa na króla. A król to przecież ktoś, kto jest dobrze zabezpieczony. Król Jojakin panował w Jerozolimie, miejscu świętym. Dowiedzieliśmy się z Pisma Świętego, że jego matce było na imię Nehuszta. Być może pochodzi to od słowa nachasz, wąż. Taka mama trochę wężowata. I miał również ojca, którego naśladował, bo widocznie mocno był w niego zapatrzony, ale czyny Jojakina, chociaż były naśladowaniem swojego taty, w oczach Boga były złe. Tak mówi Biblia. I właściwie po tej krótkiej informacji dowiadujemy się, że przyszedł Nabuchodonozor, a właściwie jego słudzy, i zdobyli to święte miasto i zniszczyli tą świętą świątynię. I tego mocnego króla, który być może był pewny swojej władzy, opuściła pewność, zadrżał i runął, a upadek jego był wielki. Bo chociaż miał umocnienie i w mamie, i w tacie, i w tradycji, i w kulturze, i w religii, w oczach Boga jego czyny były złe. Dowiedzieliśmy się z tekstu, że nie tylko on i jego rodzina, ale nawet cały dwór i wszyscy ważni ludzie z Jerozolimy zostali deportowani do niewoli, jak zwykli niewolnicy. W jednej chwili ich wielkość runęła. Tak więc burze niekoniecznie muszą być związane z klimatem. Burza to po prostu potężna zmiana.
jaka dotyka nasze istnienie. Ciekawe, że ostali się w Jerozolimie tylko ci, którzy byli najubożsi. Tekst mówi, że stracili wszystko, nie tylko król i królowa i dwór, ale stracili również książęta, dworzanie, dzielni wojownicy też upadli. Nawet kowale i ślusarze, jak mówi Biblia. Tylko najubożsi zostali w Jerozolimie. Może ich życie było na skale zbudowane. Na Bogu. Bo na kogo może liczyć najuboższy? Na Boga, nie na koneksje, nie na znajomości, nie na prestiż, nie na awans, nie na pieniądze i nie na władzę, tylko na Boga. To jest detal w tym tekście, ale wyraźnie odpowiada tej przypowieści o dwóch domach. Kiedy zastanawiamy się, dlaczego tak jest i co w głębszym znaczeniu decyduje o ruinie naszego życia, życia niezbudowanego na Bogu, no to pytamy Jezusa, co On ma tutaj do wyjaśnienia, nasz Pan? On nam to dogłębnie odsłania. Mówi, nie każdy, kto mówi Panie, Panie, mówi. I nie każdy, kto słucha, tylko ten, kto wypełnia. Buduje swój dom, swoje życie w taki sposób, że żadna burza go nie zniszczy. Wypełniać wolę Pana. Jeszcze głębiej zastanówmy się, bo przecież ten tekst z Mateusza z 7 rozdziału, ta mowa Jezusa została skierowana do kogo? Do swoich uczniów. Do swoich uczniów, czyli do ludzi wierzących Jezusowi i w Jezusa. Do ludzi, do których właściwie spodziewalibyśmy się, nie powinna taka mowa być skierowana. A jednak do swoich uczniów mówi, nie wystarczy, że wy mówicie mi Panie, tak, uznajemy Cię za Pana, wierzymy w tego Boga, w tego Jezusa Chrystusa. I nie każdy, kto nawet mówi mi, ale nawet słucha moich słów. Bo tak jak dzisiaj my wieczorem teraz czytamy, rozważamy i słuchamy. Decydujące jest to, czy wypełnimy to, bo przyjdzie burza. Kończąc swoją opowieść, Jezus powiedział: Że upadek domu był wielki. Skoro upadek był wielki, to i dom był ogromny. Ale fundament był bardzo sypki z piasku. Do ludzi, którym mówi, że nie wejdą do Królestwa Niebieskiego, też kieruje takie słowa: nigdy was nie znałem. Jak to? Nigdy was nie znałem. Przecież mówili do Niego Panie, a nawet mocą Jego imienia czynili cuda. Jak to was nie znałem? Wyprze się ich? Co to znaczy znać Pana albo być znanym Bogu? Odejdźcie ode mnie wy, którzy dopuszczacie się nieprawości. Jaką nieprawość Jezusowi chodzi? Czy jest tu napisane, że ci ludzie jakoś w wyjątkowy sposób grzeszyli, byli może złodziejami, cudzołożnikami, pyszałkami? Żaden grzech nie jest wymieniony, tylko dopuszczacie się nieprawości. Co to jest ta nieprawość? Wynikałoby z kontekstu, nieprawość polega na tym, że się mówi do Boga Panie, czyli się Go czci, uprawia się pewien kult, klęka się, żegna się, modli się, człowiek ma jakąś religijną kulturę wobec Boga. Mało tego, słucha, czyli ma otwarte uszy, potakuje, mówi tak, to prawda, to co mówi Bóg, co mówi Kościół, co mówi Chrystus, to wszystko jest takie dobre. Ale gdzieś nie wypełnia. Nie wypełnia. Jezus kieruje te słowa do ludzi, którzy dali się oszukać swoją religijnością. Czy czymś takim można się oszukać jak religia? Ależ oczywiście. To jedna z najbardziej niebezpiecznych przestrzeni dla ludzkiego ducha. Religia. Właśnie dlatego, że dopuszcza człowieka do Boga, dlatego staje się tak niebezpieczna dla jego zbawienia nawet. Interesujące, Jezus nie miał tak surowych słów do cudzołożnicy, która wymyła mu włosami stopy, ponieważ ona znała swój grzech i nie ukrywała, że jest grzesznikiem. Nie miał takich surowych słów do Mateusza, który był celnikiem i być może też podkradał, oszukiwał. Jedno spojrzenie wystarczyło i Mateusz się zmienił. Nie miał takich surowych słów do ludzi chorych, trędowatych, a nawet opętanych. Miał surowe słowa tylko do uczonych w piśmie faryzeuszów, a to tutaj dowiadujemy się, że nawet do swoich uczniów takie rzeczy powiedział.